Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku ze Slime Ranchera w tamtym miejscu, gdzie oczywiście <clears throat> zakończyliśmy. Lecimy dalej, od razu dziękuję za wszystkie łapeczki w górę. Pamiętajcie, 6000 łapek w górę i lecimy dalej z kolejnymi odcinkami. Jeżeli nie zostanie to wbite, to odcinek standardowo pojawi się później, bo w końcu go nagrywam, to musi się pojawić, ale jeśli wbijecie te 6000, to pojawi się jak najszybciej. Dokładnie tak, ostatnio sobie porobiliśmy tutaj parę rzeczy. I dalej musimy zbierać pieniążki na otwarcie tego, na otwarcie. Musimy to otworzyć, musimy przykozaczyć, musimy być najlepsi tutaj. Musimy tą mapkę rozwalić. Dokładnie tak, dokładnie tak. Czy tutaj się coś działo w międzyczasie, kiedy mnie nie było? Slimy się pojawiają się, czyli nic. Wow, ale dostałem, ale mnie pobiłeś. Wiesz, teraz ja cię pobiję innym slime. <laughs> No ja do niego nie podskakuję, to jakiś umięśniony kozak. A no, zostaw, zostaw! No. Hono tu, tam lecisz. <laughs> Kurde, ale mi wyrzucił to. Wystrzelił mnie to. Tu jest jeszcze jeden plorcik, ale dobra, już kij. Kij z tym plortem, mam ten. He. Ruki, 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 ruki. Znaczy lustro, lustro, lustro. Zapraszam do mojej maszyny. Maszyny losującej. Pup. Pup. Gdzie jakiś inny hen-hen? Chodź, uratuję cię przed tymi złymi, dużymi slajmami. Trafisz do tych mniejszych. <laughs> Cyk, cyk, cyk. Dziękuję. Tak wiem, że nie zebrałem kociego plorta. Ale to nic. <laughs> Dobra, kurczaczki, wy sobie rośnijcie. No wraz coś zjadły. Oddawać moje henheny. Plu. Dobrze. Plu. Wyrzucone. Coś tu jeszcze jest do zbierania fajnego? Czy niekoniecznie? Roślinki sobie rosną. Ohoho, jak przeleciał! Zabić chciał. Aha, to jak się odblokowuje, to pokazuje. Tylko co to było? Aaaa! Nie ma lekko. Chcesz się bić? Chcesz się bić? Chcesz się bić? <laughs> Chyba chcę. O, kolejny. Niebezpieczne miejsce normalnie. No cóż, nic nie poradzę na to. Nic na to nie poradzę. Chodźmy na naszą farmę. Op. Dobra. Plorta od razu wymieńmy na monety. Tutaj jakieś jedzenie macie. Raz, dwa. Macie tutaj 5. Co tam? To tam, co wy kminicie? Ja wiem, że coś planujecie. Ja wiem. Ja to wiem. Wy zawsze coś planujecie. Uuu.
Uuu. Zbieramy. I 3. Czy tu widziałem marchewkę? Co tu robi marchewka? Marchewkę wyrzucili. Co za Janusze. Co tu potrzebujemy? 500, tak? Dobra. Da się zrobić, da się zrobić. I to dosłownie jak się uda, to teraz zbiorę. Ale się nie udało, za mało. Za mało plortów. Noż. Nożniesz. Nożniesz. Idziemy spać. Dokładnie tak. Pójdziemy spać, przy okazji sobie wszystko urośnie. Slimy będą głodne i się najedzą. O, właśnie tak. To lubię. To lubię, to lubię, to lubię. A gdzie jeszcze jeden? Drzewko. Ostatnio było 20. O, właśnie. Zrozumieliśmy się. Spoko. Pogofruicy. Wy lubicie pogofruicy. To wam tutaj nawrzucam 20. Będziecie szczęśliwymi slajmozaurami. O, zaczyna karmić, to dobrze. To im póki co nic nie zbieram. Tutaj też sobie jedzą. Świetnie. A w sumie tutaj mogę zebrać, co mają. Od razu się zbierze na Batman. Od razu się zbierze na tamten ogródek, żeby go ulepszyć. A! Nie trafiłem. <laughs> Pyk. A, ostatnio wam mówiłem, że właśnie nagrywam te filmy na zapas. To powiem wam, że wczoraj nagrałem 15 odcinków. <laughs> Tak sobie zaszalałem. <laughs> Dobra, a nie, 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 stój, stój, stój. To miałem kupić. Pum. Ha! Właśnie tak. A, możemy na coś zbierać. Dobrze. Porywamy marchewki. Dawać mi tu rechewki. Halo, rechewko, czemu się nie łapiesz? No, ja myślę. No, lepiej z dołu jest zbierać. Bo tak się prują. Come on, come on, come on. Wyrywamy, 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 wyrywamy. Właśnie tak. Właśnie tak. O, i 20. Super. Super, super, super. To wam tutaj pyknę 10. Idealnie. I wam tutaj też 10. Ha! Jak tutaj pojedzone? Trochę mało wam wyrzuciło, ale to nic. To nic, to nic, to nic. Ważne, że coś daliście od siebie. Właśnie tak, wy też coś daliście. O, macie zepsutą marchewkę tam.
Już nie macie. To też się zepsuło. <laughs> Przez noc. No trudno. Co, bijecie się o coś? Nie? Ja wam pomogę, spoko, bo wy tam robicie za duże zamieszanie. Proszę bardzo. Lepiej? Mam taką nadzieję. Co tu nie było nic pojedzone? O! Plum. No wyrzuć siebie. A ty próbujesz tą marchewkę zjeść. Proszę bardzo. No nie denerwuj się, ja ci pomagam. Co ten slime? Nie lubi mnie ostro. <laughs> Tu ktoś... O, to da się zrobić. Nie, nie da się tego zrobić. Za słaba nagroda. <laughs> Wrzucam jak tam ceny. Poszły w górę! Wszystkich moich poszły w górę. Oprócz różowych. Mamy 900! Wszystkiego. Super. Tu już tam rośnie. Co nieco, tu też rośnie. 24 minuty. Tutaj mamy 20. Czyli jeszcze w dzisiejszym odcinku całkiem możliwe, że będziemy potrzebowali wymienić trochę naszą ekipę. Plop, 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 plop. Zbieramy plorty. Gdzie macie jeszcze plorty? Tu zawsze są, w tym miejscu. O, właśnie. Uuu. Plortownia. Plortownia. Jeszcze jeden plort. Dajcie jeszcze jeden i się od was odczepiam dzisiaj, ok? I wam rzucę 3 marchewki. To jest według mnie bardzo udany deal. Ale widzę, że wy nie chcecie. Ty jesteś głodny, trzymaj. O, dziękuję. Masz ty i masz ty, bo ty jesteś... Tak nie wiesz, gdzie jedzenie leży. Jak ty chcesz przetrwać? Sprzedajemy. Bardzo ładnie. I kolejne zbieramy. <laughs> Coś jeszcze dostałem? Któreś jeszcze się połasił, żeby mi tutaj pomóc? Czy wam pomóc z tym? Nie, nie pomogę wam. Poczekacie sobie grzecznie. Będzie the best. Czy z tego miejsca mogę tam trafić? Poczekają. Poczekają tam. Dokładnie. Ja sobie polecę dalej skołować hajs. O! Proszę bardzo. Wszystko na ziemi. Oj. O, głupie skałki. Tamten slajmik nic nie potrzebuje, ten też. Op. Tam nawet nie idę. Bez sensu. Oj, zawiesiłem się. Nie mogę się tutaj zawieszać, bo tutaj jest bardzo łatwo wyrwać kopniaka <laughs> od złych slime'ów. O! A propos złych slime'ów. Dzień dobry.
No i co? Pach, nie macie. Wiesz co, cię uratowałem! Nie. Zasługujesz na szlaban. Proszę. Ej, no nie próś się, że to twój kolega był, okej? Nie! Nie! <laughs> Złe slajmy. <laughs> Bardzo złe slajmy. Co wy robicie? Ja tu taki grzeczny dla was. A wy mnie bijecie. O. Mówię, one mają potencjał na tarki, dlatego się w nich zmieniają. Puf. Też chcecie nawodnienia? Ja wam mogę zorganizować. <laughs> No i zjadł sobie akurat kuraka. Pum. Plort dla mnie. Idź sobie. <laughs> Pum. Dzięki. No i tutaj bardzo ładnie. Nie, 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 nie bij. No tutaj owocka spadają. A widzę, że sobie już pojadłeś. <laughs> Dobra. Jeszcze gdzieś jakieś plorty? Czy już spokój na chwilę? To niedługo będą spadały. One się już czają, <laughs> żeby się wbić. Czajcie się, czajcie. Może zjecie. <laughs> Okej. No to opylamy i kupujemy kolejną bramę. Oj. <laughs> Z rozpędu. Tak. O, tam już tam rosło. Upa. Macie marchewki. <laughs> Dobra. Drzewko, pozwól, że ci pomogę. O, 15 naraz. A! Odpuściłem. No to akurat leciało. Dobra, super, świetnie. O, wam to już jedzenia nigdy nie zabraknie. Jak ja wam takie spore ilości tutaj przynoszę. <laughs> No i w porządku, w porządku. Tak jak patrzę, jak one się tutaj zachowują spokojnie, to myślę, że możemy im na dobrą sprawę jeszcze więcej tutaj slime'ów dodać. No nie wiem, jak będą tak atakowały sufit, to nie wiem, czy to wytrzyma za długo. Tylko dwa plorty? Co wy, szalone? Szalone? Uuu, macie marchewek. Dobra, wciągnijmy te. I wciągnijmy te. Będzie jeszcze jedna. Właśnie. Się tłuką ożarło. Ale patrzcie, jak ich upomniałem, że muszą jeść, to zaczęły jeść. No slime, wy się zdecydujcie trochę, ok? Co chcecie robić? <laughs> Hop.
Mamy intruza na działce. Jak ty wyszedłeś stamtąd? Nie wiem, ale wygrałeś nagrodę główną programu. Tak. Przelot do gdzieś. <laughs> Przelot do gdzieś. Właśnie tak. Nie wiem, czy uciekłeś, czy się przypamiętałeś, ale wygrałeś bana z tego miejsca. Dobra, 1900. Kupujemy. Pum. No. Okej, jeszcze trzy bramy. Jeszcze trzy bramy tutaj. Ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Miałem tego nie robić, ale mam pomysł. Tylko się przejdę zobaczyć, czy są jakieś marchewki już. Nie ma marchewek. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie to chciałem. Chciałem tutaj. <laughs> Śpimy do rana. Dokładnie tak. Przyspieszamy trochę grę, żeby nasze właśnie tutaj wszystkie rzeczy były, no właśnie, gotowe. Up. 16, 17, 18, 19 i dawaj 20. 20, właśnie tak. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Ciup, ciup, ciup. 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 Zastanawiam się, czy wszystkie... O tak, dobra. Czas się skończył, czyli zakładamy tutaj nowe. Co nieco luźno. Macie więcej jedzenia. Proszę bardzo. Ja wam tutaj po 10 dam. Nie, poczekam z tymi marchewkami. Jak znikną, to wiem, gdzie szukać. Dobra. No co, głodne jesteście? Wcinajcie, wcinajcie, wcinajcie. Ja potrzebuję mamony. Pora coś nowego odblokować, bo tutaj już nie mam co robić zbytnio. Tylko trzeba szybko tutaj działać. Zastanawiam się, czy sobie ekwipunku nie zrobić, żeby był większy. Cyk, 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 cyk. W sumie widzicie, od początku jeszcze chyba nic nie kupiłem tutaj. Trochę tego mamy. Tylko 250 i większa pojemność ekwipunku. Dobra, niech będzie. Niech będzie, bo widzę, że mój ekwipunek już nie wyrabia. <laughs> Pum. Gdzie tego plorta zostawiłem? Tutaj. Właśnie tak. Weźmiemy dodatkowe. O! Coś wleciało. Wy sobie ciągle jecie. Dobra, dobra. <laughs> Ogarniam. Ogarniam, ogarniam, ogarniam. 8. Dodatkowe 8 z tego. Super. O, tu jeszcze coś się pojawiło. Tutaj. Siu. Siu. Też was przyciągnę. Macie te marchewki. <laughs> Dobra, opylamy. Opylamy, opylamy, opylamy. Dobra, tysiaczek jest. Jak tam marchewki? Jeszcze minuta. To już przylecę z gotową marchewką jakoś. Tutaj na miejsce. Jak wy pojedliście? Oczywiście, że pojedliście. Super, bardzo mnie to cieszy. Tak myślałem, żeby was tutaj zostawić. Nie zrywać tego, nie czekać aż zjecie. Po prostu was zostawiłem i sami dokonaliście tego, co chciałem. No i proszę bardzo, chciałem marchewki, mam marchewki. Mówiłem, że znajdę. <laughs> Super. Uuu. Wciągam wszystkie slajmy, jakie są tutaj. 29, jeszcze jeden plort. Macie coś jeszcze jednego? O, jest. I akurat też 30 slime'ów. Dobra. Macie w kosmos. I spadają. Ciap, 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 ciap. Dość slime'ów. <laughs> Okej. To już sobie zhandlujmy. Zawsze jakaś pomoc finansowa. Dzięki slime'om obok. Mają sami jedzonko, także bez lipy. 30 sekund, okej, to poczekamy. Raz, dwa, trzy. Piup. I właśnie, jak minie czas, to zostaną tutaj marchewki, czy to po prostu zniknie? O, teraz mamy teścik na żywo. Jak to wygląda? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. O. Pum. Czyli kilka marchewek zdążyło się zrobić do tego czasu. A to sobie zniknęło. Elegancko. O, tu już się odnowiło. Ty, no, szybciutko rośnie.
Ciekawe ile zerwę. O, 6 tylko. Dobra. Macie dalej tutaj 10? To spoko. Trot. Trzymaj ta. Wam dorzucam. Dobra. Dawajcie mi plorty. Tylko tyle zjedliście? Okej. Myślę, że jak teraz handluję to, że będzie mnie stać na kolejną bramę. Lecimy z koksem. Raz, dwa, trzy. O, więcej niż 3. Super. Dobra, 17. Tu macie coś nowego, czy nie? Nie? Okej, to wam marchewki naprawiam. Żeby były wszędzie. Ja też wam naprawię co nieco. I widziałem, że się wciągnął jeden plort. Plum. Mam cię. Dobra. Jest w porządku. Jest w porządku, jak tam ceny tego plorta? Cały czas idą w dół, widzicie? Od 30 już na 19 spadło. I teraz kocie są najdroższe. 1800! Jest! Chodźmy otworzyć. Pyk. Tylko dwie zostały. Tak, tu jest kluczyk, o którym mówiłem. Tyle zabawy po kluczyk robimy. Aha! Kluczyk za 7 koła, tak? 3, 6, 7,5 nawet. To nieźle. Nieźle, nieźle. No ciekaw jestem tej nowej krainy, która będzie rosnąć marchewki. Rosnąć, rosnąć. Nie żałujcie sobie. No to co, to jeszcze zrobimy jakąś szybką wyprawę teraz na nasze już znajome tereny i wrócimy, opylimy wszystko, co mamy i otwieramy kolejną bramę. <laughs> Chop, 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 chop. Zbieram plorty. Czy macie jakieś plorty tutaj? Plorty, plorty, zbieram plorty. Halo, halo, plorty. Halo, halo. Nie ma nic? Do was wyrzucam. Uuu. Lećcie gdzie chcecie. O, jeden poleciał na górę. <clears throat> Albo nawet nie jeden, tylko więcej. Nie przyglądałem się. O, cześć nocne. Wiecie co nocne? Chodźcie. Chodźcie, fosforki. 14, 15 się zrobiło. Znaczy mamy teraz 15. Tam co każde zebranie mamy 20 owocków. Czyli jak mamy 8, to muszę mieć 12. Dobra.
Musiałeś zjeść, tak? No musiałeś zjeść. Tak, to was sobie tam wprowadzimy. Najwyżej mi wylecą. Już się powie, a trudno. Zdarza się. A ja tylko różowe mogę zbierać teraz. A po co mi pink slime? Dobra, dobra. I problem z głowy. Pyk, dajesz mi to. Ja tu kolekcjonuję. Już niedługo wam nie będę nic zabierał, bo sobie pójdę na inną krainę. Będę miał lepsze slimy. A to fosfor? A nie. Mamy fosfor slimy. Dobra, zbierzmy, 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 zbierzmy. Gdzie się czepiasz? A kurczaczki, dzisiaj macie spokój u mnie. Dzisiaj zbieram więcej owocków. Słyszę tar music. Tar music. Wow. Wow, idę stąd. Co to był za spadek klatek? Nie kochają mnie tutaj. Uciekam, stanowczo stąd uciekam. Wow. Już, Slime Rancher, odetnij. Odetnij, spokojnie. Wiem, że tam było dużo slime'ów. Nic na to nie poradzę. Jeszcze tarki zaczęły przeszkadzać. Dobra. Teraz będzie zagroda. Teraz będą dawały. Macie kolegów, już nie z groty. Oszukanej zresztą. <laughs> A te głodne są nowe tutaj. Wam powyrzucam troszeczkę. Macie, macie, macie. A tutaj dorzucimy. Ekstra. No, powiem tak, dopóki nie wylecą, będzie dobrze. Jak wylecą i mi się tutaj zrobią tarki, będę musiał opuścić to miejsce bardzo szybko. <laughs> No ile plortów? Hehehe. Od razu lepiej. Coś macie? O, na bogato widzę. <laughs> Tutaj się lepiej postarali. O drop jakiś. Do środka. <laughs> Dobra, opylamy. Jak miałem 600, to tak mam 900. Może być. Szczególnie, że to nie byli wszyscy. Nie były wszystkie slajmy. I tak wyszło. O, i znowu dostawa marchewek. Bardzo fajnie. Nie. O, shit. Shit, shit, co ty tutaj robisz? Co ty tutaj robisz? No tak, ugryzłeś mnie.
Co ty tu licha robisz? Jak ty się... One stamtąd przychodzą! O nie! One przeskoczyły całą mapę, żeby tu dotrzeć. O nie, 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 idę spać, idę spać, idę spać, idę spać, idę spać, idę spać. Powiedzcie, że ich nie będzie. Uff. Ho, ho. Ho. Jak ciężko. Śledziły mnie, widzieliście? Normalnie mnie śledziły. Ale dobrze się ogarnąłem, bo już chciał mi slajmy zjadać. Kurde. Złe tarki. Ha, ale za to mam zapas marchewek. Macie więcej, widzicie? Dzięki mojemu ulepszeniu możecie teraz więcej marchewek jeść. Proszę bardzo, nie ma za co. A wy macie więcej owocków. Ciach. Ekstra. Ekstra, ekstra. Dobra. Zjadamy, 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 zjadamy to. Puk. Tu nic nie urosło? Cienizna. Dobra, 5 wam tutaj wrzuciłem. Tutaj też wam wrzucę. Jak tam? O, 22, to rozumiem. Nawet ponad. 8, okej. Co wy się tak rzucacie w tamtą stronę? Nie macie co jeść? To lepiej nie rzucajcie. Uff. <laughs> Macie dalej tutaj tego owoca, że one się tak patrzyły w to miejsce? Halo? No nic tutaj takiego nie macie. To ja nie wiem, na co one się tak gapiły, no. To było dziwne. Nieważne, ale widzę, że jak to sprzedamy, to otwieramy kolejną bramę. Ja pierdzielę, ale nam to dobrze dzisiaj idzie. 6. 6. Uuu. No, rosnąć, rosnąć, rosnąć tutaj. <laughs> Dobra. Jak tam ceny? Wszystko w dół! Wszystko w dół!
A, jest 1500 z samego tego. Świetnie. I mamy dwa koła. Pyk, pyk, pyk. I ostatnia brama. Jeszcze 1000 i otwieramy. I mamy kluczyk. Będzie kluczyk. <laughs> Fajnie. Weź się karm tam szybciej. Karmić szybciej. Plorty trzeba zbierać. Głodne są to jakieś? Widzę, że są głodne, a widzicie, nie karmi was ten autofeeder. Jest zły dla was. Kurde, ale te tarki to mnie wkurzyły troszkę. Tak mi tutaj przylecieć. No tragedia. <laughs> Tragedia, masakra i głupia faza. No, to możecie napisać w komentarzu do tego odcinka. <laughs> Okej, to ja będę kończył. Dzięki za oglądanie odcinka. Widzimy się standardowo w kolejnym następnego dnia, o ile wbijecie 6000 łapeczek w górę. A jeśli nie wbijecie, to pewnie za troszkę dłuższy czas. Ale dzięki za oglądanie. Dzięki za oglądanie, dzięki za oglądanie, dzięki za komentarze, za udostępnienie filmu, za subskrypcję. Jest super. Dobra. To tyle w dzisiejszym odcinku. W kolejnym zdobywamy kluczyk i odblokujemy sobie tamtą krainę. Jesteście ciekawi, co jest? Tam, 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 tam? To lajkujcie. No. <laughs> Okej, dzięki za oglądanie. Na razie, cześć. Żółwik. Woo!